Z okazji, że to mój pierwszy filmik na YouTube, postanowiłam pokazać moją nowiutką stajnię z drewna, którą dostałam. Okej, jak widzicie, to ona tak wygląda. Tutaj mam na razie konia, jak widzicie. Tak wygląda z przodu. Za chwilę zobaczycie wszystko. Tak z boku. Tak z drugiego boku. I z tyłu. No i taki dach, fajny. Okej. Tutaj mamy taczkę i wiadro. Drzwi są bardzo fajne, bo można tak robić, nie? Żeby wprowadzić konia, albo na przykład jest przyczepa, nie? I na przykład, żeby koń nie wyszedł na boki, nie? To tak się otwiera, tutaj przyczepa wjeżdża i jest. Tak jest w środku. 6 boksów. Okno, okno, nie? To tak. I tak, i tak, nie? Okej. I teraz będziemy musieli zdjąć dach. Okej, zaczekajcie chwileczkę, bo to nie jest taki hop siup. Zdjąć ten dach. Okej, już. Tutaj jest taka deska, na której zrobiłem taką mini paszarnię. Tutaj jest siano, o nie, musli, widły, miotła i tam takie coś, nie? Okej. Tutaj mamy to, nie? Tutaj widać 3 boksy i tam mamy 3 boksy. Okej, teraz nie. Jakby co, to też się zdejmuje, tylko nie chcę teraz zdejmować, bo mam to tutaj, nie? I jak zdejmę, to będzie pam, pam, pam. Wszystko mi się zepsuje. Nie, no mogę spróbować. To zrobię tak. I tu są też 3 boksy, nie? Jeden, nie. Jeden, dwa, trzy. Okej, pokażę wam. Zaczekajcie chwileczkę.
No i tak wygląda bez dachu, tak wygląda. Takie fajne okno, nie? Nie, tak. Bardzo ładna. Mi się bardzo podoba. Tak jest w boksie każdym. No i tutaj jest taka drabinka, jak mówiłam. Hop, hop. Okej, zaczekajcie. Chwileczka, bo muszę założyć dach i to. I no wiecie, paszarnię. Już. Chwileczkę. Tylko założę dach. Okej. I tak wygląda ta stajnia. Dzięki za obejrzenie. Do zobaczenia, kochani. Pa, pa.